Później, po utracie wspomnień, co prawdopodobnie zostało spowodowane przez wybuch, Rex udał się do Hongkongu. Tam zaprzyjaźnił się z trzema nieuleczalnymi E V O, Zwojem, Kalmarem i Świerszczem. Bez ich wiedzy, Rex był również porucznikiem Graniaka, szefa przestępczego gangu E V O. Podczas pobytu w Hongkongu, Rex i jego gang zmierzyli się ze zmiennokształtnym E V O, znanym jako John Wróblostrach. Po spotkaniu z Wróblostrachem, Rex stworzył aktywowane głosem nanotatuaże, aby zapobiec powtórzeniu się wydarzeń. Później chłopak potajemnie sprzedał swoich przyjaciół Graniakowi, w zamian za swoją wolność. Kilka lat później w Meksyku, Rex przekształcił się w gigantyczną biomechaniczną postać i wpadł w szał. Providence wysłało grupę żołnierzy, w której znajdował się między innymi Agent sześć oraz Biały Rycerz, by zwalczyli zagrożenie. Po poniesieniu ciężkich obrażeń Rex uderzył w budynek i w kłębach dymu powrócił do swojej ludzkiej postaci, zapominając o wszystkim, co się wydarzyło. Szósty znalazł chłopca pod gruzem i pomógł mu dostać się w bezpieczne miejsce, nie wiedząc, że jest on E V O, które właśnie go atakowało. Choć początkowo szósty niechętnie dbał o Rexa, poczuł do niego sympatię, gdy odkrył, że chłopiec cierpi na amnezję. Rex jest pewny siebie, impulsywny i buntowniczy. Jest również bardzo uparty, co według Van Kleisa odziedziczył po matce, Violecie. Często używa ciętej riposty i stale żartuje. Jednak, gdy musi się bronić, jest nie do powstrzymania. Agresywny i lekkomyślny, Rex preferuje niszczenie wszystkiego, co stanie na jego drodze, ku irytacji Providence. Jednakże z biegiem czasu zaczyna wykazywać się większą dyskrecją i planowaniem każdego ruchu. Pokazał również swoją bezinteresowną stronę osobowości podczas leczenia wielu E V O, na własne ryzyko i kosztem swojego zdrowia wykazał się też empatią. Rozumie, że wiele E V O, z którymi walczy, posiada rodziny i bliskich, którzy martwią się o nich. Dlatego Rex próbuje leczyć ich, kiedy tylko jest to możliwe, ma także sprzeczne uczucia co do swojej pozycji w Providence. Jest lojalny wobec organizacji, ale czasem stres wywołany myślą, że jest jedyną osobą, która może wyleczyć E V O, jest dla niego zbyt wielki. W związku z tym czasami ucieka z centrali, aby udać się na przejażdżkę, podczas której może trochę odetchnąć i się uspokoić. Mimo to zawsze wraca, bo wie, jaki obowiązek na nim ciąży i aby dbać o swoją drużynę.
Rex jest również bardzo sprytny. Zwój stwierdził, że Rex stworzył aktywowane głosem nanotatuaże po starciu ze zmiennokształtnym E V O, co pozwoliło im uniknąć podobnej akcji w przyszłości. Jako że pochodzi z rodziny naukowców, Rex jest bardzo inteligentny. Był w stanie z łatwością podjąć się nauki w szkole. Po napisaniu kartkówki z trygonometrii Rex powiedział Noah, że test był prosty i wyjaśnił, że zadanie było podobne do namierzania celu w grzmotodziale. Rex czasami używa sarkastycznego dowcipu do manipulowania swoimi przeciwnikami. Na przykład wykiwał Van Kleisa i beztwarzowca, przez co zaczęli walczyć ze sobą. Wykorzystał także strach biowilka przed zastąpieniem go beztwarzowcem, aby przekonać go do pomocy.